Witam serdecznie o poranku w naszym kolejnym maceranku. O, dzisiaj taki nieco kłopotliwy temat. Nie bardzo lubimy, kiedy słyszymy o grzechach, a już jeśli one dotyczą nas, no to wtedy mamy prawdziwy problem. No i oczywiście znajdują się zaraz apologeci tej takiej miłej, ciasteczkowej Ewangelii, którzy mówią: ach, nie wolno tak mówić, w tym jest absolutny brak miłości, nie wolno ludzi krzywdzić, bo ludzie się źle później czują, mogą nie przyjść nawet do kościoła, no i tym podobne dyrdy małe, bo jak to inaczej nazwać. Ale co mówi Biblia? Jak Biblia się na to zapatruje? Przeczytamy fragment listu do Rzymian. Rozdział piąty, wersy dwudziesty i dwudziesty pierwszy. A zakon wkroczył, aby się upadki pomnożyły. Gdzie zaś grzech się rozmnożył, tam łaska bardziej obfitowała. Żeby jak grzech panował przez śmierć, tak i łaska panowała przez usprawiedliwienie ku żywotowi, żywotowi wiecznemu przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że język listu do Rzymian może czasami wyglądać na nieco trudny, ale spróbujemy prostymi słowami o tym opowiedzieć. Najpierw nakreślmy pewien horyzont, po którym chcemy się poruszać. Dwa tysiące lat temu głównie Rzymianie, bo oni są odbiorcami tego listu, żyli jak żyli i na pewno nie potrzebowali, żeby ktoś im wyrzucał, że są grzesznymi ludźmi. Bo jak już powiedzieliśmy, no, człowiek natychmiast robi się nieco nastroszony, słuchając takich rzeczy. Czy Bóg nie rozumie ludzi? Czy Bóg nie wie, że jeżeli zacznie mówić o grzechach, to ludzie się obrażą, urażą? No, zdajemy sobie sprawę z tego, że Bóg wie wszystko. Jeśli więc zaczyna o tym mówić, to ma jakiś cel. No to prześledźmy te dwa wersety. To dobre samopoczucie ludzi się skończyło wtedy, kiedy zakon wkroczył, bo jak mówi nasza Biblia, aby się upadki pomnożyły. No nie jest to zbyt szczęśliwe tłumaczenie, bo bardziej należałoby to przetłumaczyć w ten sposób, aby upadki stały się bardziej obfite. Więc nie chodzi bardzo, nie chodzi w zasadzie o pomnożenie zła, ale chodzi o to, żeby zobaczyć obfitość tego zła. I tu jest pewien błąd, moim zdaniem przynajmniej błąd w tłumaczeniu. Otóż jeśli nie mówimy o grzechu, Jeśli nie wskazujemy na słabości ludzi, jeśli nie tłumaczymy ludziom, że grzech jest tak naprawdę przyczynkiem ich śmierci, jest przekleństwem dla ich życia codziennego, no to w jakiś sposób ich usypiamy duchowo i oni często umierają fizycznie już w przeświadczeniu, że swoje życie przeżyli, no naprawdę przyzwoicie, nikogo nie zamordowali, nikogo nie okradli. No znacie to, to jest taka, taka nowoczesna mantra katolicka, która często jest słyszana w naszym kraju. Ale tymczasem Bóg mówi nie. Jesteście złodziejami, oszustami, kłamcami, cudzołożnikami i tak dalej, i tak dalej. A kiedy Bóg nazwał rzeczy po imieniu, to nagle okazało się, że mamy obfitość tych grzechów wokół siebie i w sobie oczywiście. I już nie da się mieć o sobie bardzo dobre mniemanie. I już nie da się uniknąć rozmowy o grzechu, który we mnie jest. O grzechu, który otacza mnie. O grzechu, który dotyczy praktycznie każdego człowieka. Po co Bóg to zrobił? Właśnie po to, aby ludzie zobaczyli, jak wiele jest tego grzechu, jak jest ogromny i nie da się go po prostu pominąć, ale jednocześnie Bóg w Jezusie Chrystusie objawia nam łaskę, która jest ponad ten wszelki grzech. Otóż jest czasami takie nieporozumienie, które nazywane jest tanią łaską. Ja nie będę rozwijał tego tematu, tylko chcę w odniesieniu do, do tego, o czym mówimy, powiedzieć, że jeśli nie jesteś świadomy, co ci przebaczono, jeśli nie jesteś świadomy ogromu swojego grzechu, jeśli nie jesteś świadomy, że jesteś przestępcą wobec Boga, słusznie skazanym na śmierć wieczną, to jeżeli ktoś ci powie, że Bóg ci łaskawie wybaczył, to ty, ty, ty tego nie będziesz szanował, bo nawet nie będziesz miał świadomości, co tak naprawdę było tym wielkim złem, które Bóg ci wybaczył. Właśnie na tym polega głupota głoszenia Ewangelii, tak zwanej Ewangelii miłości, bez wskazywania na konieczność Podkreślam, konieczność pokuty, wyznania swoich grzechów, odwrócenia się od zła i pójścia za Chrystusem. Jeżeli tego nie głosimy, jeżeli nie wskazujemy na to jako konieczność wyjścia z naszego upadku, a jedynie mówimy ludziom, wiecie jak to jest, Bóg was kocha i Bóg, was, Bóg wam wszystko wybaczył, to możemy być pewni, że większość tych ludzi nie tylko nie została zbawiona, ale większość tych ludzi, do których mówimy, w ogóle nie potrzebuje, nie odczuwa potrzeby zbawienia, ponieważ nie są świadomi grzechu. Zakon dlatego się pojawił, Boże prawo dlatego się pojawiło, żeby nazwać rzeczy po imieniu. Tak, ludzie mieli wcześniej, jak mówi list do Rzymian, pierwszy rozdział, ludzie mieli wcześniej to Boże prawo w swoich sercach. Jest coś, co komentatorzy Biblii nazywają objawieniem naturalnym. Czyli rozglądając się po świecie, który znamy, rozumny człowiek wie, że to wszystko nie pojawiło się z jakiejś zupy, tym bardziej, że jest potrzebna jeszcze jakaś inspiracja do powstania tej zupy, ale że ktoś to stworzył. To naprawdę nie trzeba być człowiekiem zbyt rozumnym, trzeba tylko chcieć myśleć, nic więcej. Jeśli ktoś z założenia, podkreślam, z założenia, odrzuca istnienie Boga, no to, no to cóż mogę powiedzieć? No Biblia mówi, że głupi w sercu swoim nie ma Boga, no i tyle. Ale konsekwencje oczywiście są straszliwe. Natomiast człowiek, który ma to naturalne poznanie, nie musi do końca wiedzieć, jak jaki grzech nazwać, ale wie, że pewne rzeczy, które robi, są nie w porządku. Rozumie to, ale nie wie za bardzo, co z tym zrobić. Dlatego potrzebne jest to objawienie szczegółowe, to, które na przykład w postaci Słowa Bożego mamy dzisiaj przed sobą, mamy dostępne po prostu. A więc Bóg nazwał rzeczy po imieniu. Ci, którzy mieli łaskę, aby zobaczyć prawdę, przerazili się tego stanu i odwrócili się od zła i poszli za Chrystusem jako Jego uczniowie. Ale tacy ludzie są świadomi tego, w co byli uwikłani, są świadomi zła, które czynili, są świadomi grzechu, który towarzyszył im przez całe ich życie I są świadomi łaski, która została im okazana. Łaski zbawienia w Jezusie Chrystusie. Ta łaska była ponad wszelki grzech i wszelką słabość, jaka dotknęła ich życia. Wcześniej grzech panował poprzez śmierć, ale teraz w ich życiu panuje łaska, ponieważ są usprawiedliwieni dla życia wiecznego przez Jezusa Chrystusa, teraz ich Pana i Zbawiciela. Bóg nie tylko nazywa rzeczy po imieniu, nie tylko jest dość nawet powiedzmy brutalny, nie patrząc na to, co człowiek przeżywa, nazywa rzeczy takie, jakimi są, ale jednocześnie wskazuje drogę wyjścia. Dla nas jest to wskazówka niezwykle cenna, abyśmy nigdy nie wytykali ludziom grzechów, ale nazywali grzechy po imieniu, wskazując jednocześnie, że jest droga wyjścia z sytuacji, w której taki delikwent się znalazł. Dlatego, że Bóg jest Bogiem łaskawym. Trzeba o tym pamiętać. Jest Bogiem sprawiedliwym i z powodu grzechów, które każdy z nas popełnił, posłał On swojego Syna na krzyż, aby tam umarł i ci, którzy uwierzą słowom Jezusa, ci będą zbawieni. Ci są zbawieni. Nie ma takiej sytuacji, w której nie ma drogi wyjścia. Nie ma takiego grzechu, którego Bóg nie mógłby odpuścić. Czasami ludzie pytają, ale przecież niektórzy takie grzechy popełnili, jak Bóg może im je odpuścić? Bóg nie tylko może, ale i chce i czyni to. Natomiast ludzie, którzy takie grzechy popełnili, są pobudzeni przez Ducha Świętego do pokuty, do wyznania właśnie tych strasznych grzechów. Dlaczego jest potrzebne to wyznanie? Dlatego, że wtedy człowiek głośno, także dla siebie głośno, deklaruje, czego się ze swojego życia wyzbywa. Pamiętajcie, że demony, które są też stworzeniami Bożymi, nie znają naszych myśli. Niektórzy tak uważają, ale nie wiem na jakiej podstawie. I jeśli demo, demonom nie ogłosisz, że już ta czy inna sprawa cię nie dotyczy, To ja nie chcę demonów usprawiedliwiać, ale one skąd mają wiedzieć, że ty już tego grzechu w swoim życiu nie będziesz czynił? W momencie, kiedy one dowiadują się, że ty już tego grzechu nie będziesz czynił i że oddajesz swoje życie Jezusowi Chrystusowi, to zgodnie z tym, czego uczy Słowo Boże, one mają obowiązek jedynie chodzić wokół ciebie, jak uczy apostoł Piotr, szukając możliwości, aby się dobrać tobie do tej duchowej skóry. Ale nie mogą sobie przyjść do ciebie jak do kogoś, kto jest ich własnością. A dopóki grzech panował w twoim ciele, to one miały takie prawo, przychodziły i zatruwały twoje życie kolejnymi grzechami. Wiązały grzesznika kolejnymi grzechami. Bóg nazywa rzeczy po imieniu, to prawda i to boli. Czasami bardzo boli. Ale Bóg też wskazuje drogę wyjścia w Jezusie Chrystusie i każdy grzesznik może z tej drogi skorzystać. Bo jeżeli Bóg do ciebie mówi, to znaczy, że Bóg okazuje ci łaskę. Jeżeli Bóg ci coś uświadamia, to znaczy, że okazuje ci łaskę. Możesz odrzucić, twoja sprawa. Ale pamiętaj, że to może być twoja ostatnia szansa, bo Bóg nie jest zobowiązany do tego, aby biegać za człowiekiem i ratować go wtedy, kiedy człowiekowi zachce się akurat z Bogiem porozmawiać. Ktoś, kto tak myśli, jest po prostu szaleńcem i sam samego siebie tak naprawdę wystawia na zniszczenie i pośmiewisko. Bóg jest dobry, Bóg jest święty. I dlatego jeśli ty masz z Nim chodzić, jeśli ja mam z Nim chodzić, to my również musimy być święci. A to jest możliwe tylko wtedy, jeśli On wskaże nam na nasz grzech i da nam drogę wyjścia z tego grzechu. Oczyści nas we krwi swojego Syna, jeśli na tą drogę wejdziemy oczywiście, i uczyni nas świętymi. A naszym obowiązkiem będzie trwanie w tym uświęceniu, tak, aby całe nasze życie było oddane Jezusowi Chrystusowi. Dobrego dnia życzę wszystkim świętym. Amen.